Najukochańszy Ojcze Święty, szczęśliwi i wdzięczni Bogu, Trójcy Jedynemu, iż wejrzał łaskawie na niskość naszą, a naród polski wydźwignął, wyniósł w wielkim Synu gór naszych i zawołał do gór świętości niebieskich, pchnął na szlaki zwycięstw nad złem, żeby grzechy, wady powypędzać, by zakwitło miłością rodzinne szczęście. Oczy dzieci i młodzieży były ufne, czyste, a życie mężczyzn, kobiet i starców mężne, owocne, pogodne wiarą. Przeto dziękujemy, Ojcze Święty, żeś nas wydostał z czerwonej niewoli, a teraz chcesz i uczysz, jak dom ojczysty, a teraz chcesz i uczysz, jak dom ojczysty Polski wysprzątać z tego, co hańbi, rujnuje, zniewala, gubi. Dziękujemy za ojcowską i synowską troskę. Dziękujemy za modlitwy, ofiary i upomnienia Twoje. A w czym żeśmy Boga zdradzili i Ciebie zawiedli, zasmucili, przepraszamy. Przepraszamy za zwątpienie, niedochowanie wierności, nieodpowiedzialne korzystanie z daru wolności. Przyrzekamy, jak ten krzyż na Giewoncie, mocno trwać w wierze i tradycji chlubnej przodków naszych, a ślubów jasnogórskich narodu polskiego dochować. Jak ongiś książę Mieszko u zarania dziejów naszych ziemię polskie poddał stolicy apostolskiej, tak my, górale polscy, dzisiaj, dnia szóstego czerwca roku pańskiego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego u stóp krzyża na Giewoncie składamy hołd.
Najukochańszemu synowi gór, największemu z rodu Polaków, papieżowi, Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi drugiemu, zawierzając nasze rodziny, nas samych i te góry nasze, świadomi, że On nam przed Bogiem i ludźmi największej krasy dodaje swoim świętym pasterzowaniem. Pomóż nam, Ojcze Święty, swoim błogosławieństwem wydostać się z wszelkiej śmierci do życia miłością prawdziwą i tak przejść próg nadziei w nowe, trzecie tysiąclecie. Panie Boże, prowadź!
Nie rzucim ziemi skąd nasz ród, nie damy poprzez sławy Polski
Drodzy bracia i siostry, spotykamy się dzisiaj w tym wielkim liturgicznym zgromadzeniu u stóp krzyża na Giewoncie. Uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Będą patrzeć na tego, którego przebili. Te słowa kierują nasz wzrok ku Krzyżowi Świętemu, ku drzewu krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Nauka bowiem krzyża, jak pisze święty Paweł, która jest głupstwem dla świata, dla nas jest mocą Bożą.
Rozumieli to dobrze mieszkańcy Podhala. Kiedy się kończył wiek dziewiętnasty, a rozpoczynał współczesny, ojcowie wasi na szczycie Giewontu ustawili krzyż. Ten krzyż tam stoi i trwa. Jest niemym, ale wymownym świadkiem naszych czasów. Rzec można, rzec można, iż ten jubileuszowy krzyż patrzy w stronę Zakopanego i Krakowa i dalej w kierunku Warszawy i Gdańska. Ogarnia całą naszą ziemię od Tatr po Bałtyk. Chcieli wasi ojcowie, aby Chrystusowy krzyż królował w sposób szczególny na Giewoncie. I tak też się stało. Wasze miasto rozłożyło się u stóp krzyża. Żyje i rozwija się w jego zasięgu. I Zakopane i Podhale. Mówią o tym również przydrożne kapliczki, pięknie rzeźbione, z troską pielęgnowane. Chrystus towarzyszy wam w codziennej pracy i na szlakach górskich wędrówek.
Na Twój przyjazd, Ojcze Święty, syćka się radują ciesą, nawet kwiotki w tory moze rosnąć się ku niebu śpiesą. Wypełnione ranną rosą chylą główki Twoim stopom, aleluja grają niebu, pieśń radości syćkim głosom. Ześ jest z nami, Ojcze Święty, strasznie rade są te schole, Hawok, kany blizej nieba, hołd składają Ci górole. Ten hołd, który ówczesny burmistrz Zakopanego, pan Adam Bachleda Curuś, złożył w imieniu wszystkich górali, wszystkich Polaków, był rzeczą niezapomnianą. Po raz pierwszy Ojca Świętego przeproszono za wszystkie nasze polskie przywary na kolanach. Ćwierć miliona ludzi, w tym większość ubrana w stroje góralskie, najstarsze wieloletnie małżeństwa.
Zaczęło się od tego, że przed tym wszystkim przyszedł przy, do nas burmistrz i mówią, że jesteśmy wytypowani między innymi Z, z dziewięciu rodzin, że będziemy w tak zwanym powitaniu Ojca Świętego.
Burmistrz.
Jak ja zaszedł tam pod to, jak my klękli, tak po prostu nie wiem, co się pytał Ojciec Święty, co on powiedział, nie wiem do dziś dnia tego. <laughs> Takie było to no, wzruszenie ogromne.
Wzruszenie.
To w ogóle, no, to, to, że po prostu no, to się nie da.
Wrażenie było takie, że no
No, to, taki był człowiek, nie wiadomo gdzie jest, co, jak to, no jak się,
to, to jak się podchodziło do Ojca Świętego, no to naprawdę było takie wrażenie, że, że nie wiem, po prostu no, no takie, człowiek po prostu nie wiedział, <laughs> co z sobą zrobić, jak, jak postąpić, żeby było dobrze, co powiedzieć.
to, to jeszcze do dziś, do dziś dnia jeszcze łzy przychodzą.
No, do dzisiejszego dnia nie wiemy dlaczego, kto nas wybrał.
Wiemy, no.
A potem tu, jak konsekrował kościół tutaj nasz, fatimski.
No, to tam,
No to ja byłam, miałam zaproszenie też, miałam bilet do środka, do kościoła, a mąż właśnie stał, to jest to zdjęcie, co jest przed kościołem.
to w kościele, no. Ja jako porządkowy, no,
Porządkowy stał na polu.
Ojciec Święty przechodził i tam zatrzymał się przy takiej dziewczynce i ja tam akurat stałem i tam mnie, mnie chwyciło.
No. A,
Dzięki, taki był biskup Chrapek, to zginął w wypadku. To on przed tym wszystkim tak chodził, ustawiał ludzi tu, tu, żeby... Bo... I mnie tam wziął właśnie, żeby tu stać. I mówi, tu stójcie, bo tędy Ojciec Święty będzie przechodził. No to patrzymy, Ojciec Święty, to, no to, to tak by my, jak, jak, no.
no.
A nam to się tak jakoś, no kto to tam nas pokierował tam, że no, no, że my mogli Ojca Świętego trzymać za tą duchowną.
Nie wiemy, do dzisiejszego dnia nie wiemy, kto to tym, no.
Będą patrzeć na tego, którego przebili. Te słowa kierują nasz wzrok ku krzyżowi świętemu, ku drzewu krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Nauka bowiem krzyża, jak pisze święty Paweł, która jest głupstwem dla świata, dla nas jest mocą Bożą. Rozumieli to dobrze mieszkańcy Podhala. Kiedy się kończył wiek dziewiętnasty, a rozpoczynał współczesny, ojcowie wasi na szczycie Giewontu ustawili krzyż. Ten krzyż tam stoi i trwa. Jest niemym, ale wymownym świadkiem naszych czasów. Rzec można,